Siema, siema. To dzisiaj opening zrobimy. Znaczy ja będę otwierał te takie tanie skrzynki i później ulepszę, jak coś. No siema, Glinka. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. To po trzy będę otwierał. Oj byczku, jakby to było, to by było git. A to też nie jest źle. Opening. <laughs> Dobra, bo jeszcze jedną skrzynkę miałem otworzyć. Będzie szybki opening. No siema, siema. No to chociaż by mogło. O kurde, zwróciło się. Starczy? Starczyło. To. Ja walę. Dobra, ale jest git i tak. Upgrader. Ile mamy? 15, co nie? Dobry początek, powiem. Myślałem, że lepiej będzie. Szczerze. Ale jest git na razie.
Będziemy sobie tak upgrade'ować. Aha. Aha, aha. No. Może tak będzie lepiej. No. Teraz siedzi. No, ale za tydzień zrobię konkurs dopiero na odcinku będzie. Na jakieś tam skinki zrobię. No, siedzi, siedzi. Pięknie. Win. Jeszcze raz i zmienimy. No i siedzi pięknie, picuś glacuś, kurde. Będzie, będzie, będzie. Kurna, serio? Nie wierzę. Ale to jest zryte. No siema, siema. Ciekawe do ilu dojdę. Pewnie będzie słabiutko. Ale fajne są te beretty nawet. Zostawię sobie oczywiście jakieś czy skinki, czy coś. O, Isak jest ładny. I teraz spali. A nie, siedzi? Spaliło. Ja walę. Do 3 skinów upgrade'ujemy chyba. Jeszcze będzie za 4 dyszki opening. No napiszcie, czy wam się takie podoba. No zajebiście, no znowu spali. Ja walę, nie no. Tak się nie da. Dobra, ja tak zostawię to chyba. Tak częściej siada, szczerze. Od 40 do kasy dawaj, no spoko. Siedzi.
Ciekawe, na ile jestem stratny. Ten skin jest ładny. Tutaj spali. Aha, burza idzie. To chyba później dokończymy, nie wiem, jak to zrobię. Dobra, potem zmienimy, jak siądzie. Takim patentem będziemy wygrywać wszystko, hehe. O, ja chciałem tego. Jego sobie zostawię, wiecie? No jak siądzie, kurna! Siadaj, siadaj, no ja walę. To jest zryte. Nienawidzę tego. Nie wierzę, znowu. No siądź, no weź się nie wydurniaj. Jego chyba sobie zostawię, bo on spoko nawet wygląda. O, to chciałem mieć. To digielka, co? Ale nie jest za dobrze. No kurczę. No dlatego tym bardziej, że mi nie siada. Jeszcze mam burzę. No a teraz mi nie siądzie? Nie no, siądzie, dobra.